Obstawiam, że większość z was widziała już nowy tryb Naruto, którego użył podczas walki z Isshikim. Był on naprawdę przemocarny i uważam, że studio spisało się po prostu na medal. No bo tak szczerze, są tu jakieś osoby, którym nie podobał się ten tryb? To znaczy, no niby widziałem tam, nawbijam jakieś komentarze typu, że dlaczego baryon mode nie jest pomarańczowy, tak jak to było w przypadku poprzednich trybów, czy że coś tam nie tak było z animacją. A, nieważne. Wiecie, zawsze znajdą się jakieś osoby, którym ciężko jest dogodzić i tak było, jest i będzie. Dlatego też nie za bardzo widzę sens drążenia tego tematu, mi się on bardzo podobał i serio, nie mogę powiedzieć złego słowa. A czerwony kolor to nawet miał Guy przy otwarciu ósmej bramy, więc co ty tam gadasz, człowieku? Dobra, natomiast czym tak w zasadzie jest ten tryb i na czym polega? Podczas Baryon Modu czakra Naruto i Kuramy zachodzi w proces podobny do fuzji jądrowej i jest używana do produkcji nowego rodzaju energii. Kurama w mandze przyrównał ją nawet do tej samej, jaką wytwarza słońce. Natomiast skoro już mowa o mandze, to w tym materiale będę dość często się do niej odnosił. Z uwagi na to, że dostaliśmy tam po prostu więcej informacji na temat samego Baryon Modu. Wcześniej mówiłem wam o wytwarzanej energii, jaką generuje ten tryb i fakt faktem sam proces, do którego dochodzi podczas niego, przypomina zgoła ten dobrze nam znany chociażby z elektrowni atomowych. Na Reddicie niektórzy już nawet nie mówią Baryon Mode, tylko Czarnobyl Mode. No ale w sumie nie bez powodu, bo sami widzieliśmy potęgę tego trybu. W końcu Naruto bez żadnego większego problemu zatrzymał czarne pręty Ishikiego, ba, on je nawet złamał, gdzie Sharingan Sasuke ledwo za nimi nadążał. A nie zapominajmy o tym, że chociażby podczas walki z Killerem B sam wyraźnie zaznaczył, iż z uwagi na to, że jego ruchy były liniowe, to łatwiej było mu je dostrzec swoim Sharinganem. Chodzi mi jedynie o to, że czarne pręty również leciały w stronę Naruto w linii prostej, a mimo tego i tak stwierdził, że ledwo za nimi nadążał. Świadczy to tylko o ogromnym wzroście zdolności sensorycznych podczas użycia Baryon Mode'u. Co więcej, ciosy, które Naruto kierował w stronę rywala, były zadawane z kilkukrotnie większą siłą. W sumie jakby na to nie spojrzeć, to podczas tego trybu siódmy w większości wykorzystywał tylko i wyłącznie taijutsu. Oczywiście kompletnie deklasując tym samym Ishikiego. Kurama nawet w mandze porównał go do Mike'a Tysona. Nie no, może niekoniecznie do niego, ale do boksera, który skupia się w ringu wyłącznie na zwycięstwie. Natomiast pomimo znacznej poprawy sztuki walki, prawdopodobnie zwiększyła się również moc jego technik. No bo zaledwie zwykłym Rasenganem spowodował to, że chłop odleciał na kilkanaście dobrych metrów. Dobra, wszystko brzmi pięknie i ładnie, ale cena, jaką ponosi użytkownik za niewielki czas przebywania w tym trybie, jest naprawdę ogromna. Nie będę tu odwracał kota ogonem, czy w tym wypadku lisa, i powiem wprost. Kosztem użycia tego trybu jest życie ogoniastej bestii. To właśnie jego czakra jest tu powoli spalana do momentu, kiedy nie zniknie całkowicie. Kurama w taktyczny sposób oszukał Naruto, który świetnie sobie zdawał sprawę z tego, że ten nigdy by się nie zgodził na jego użycie, wiedząc, że będzie to kosztowało życie lisa. Krótki czas, przez który użytkownik znajduje się w tym trybie, mógłbym śmiało porównać do podwójnego Sharingana Kakashiego. No ale nie ma się co dziwić, skoro moc, jaką zyskuje wraz z nim, jest po prostu niewyobrażalna. Skok z trybu mędrca do Baryon Modu można porównać jak skok z Kurama czakry Modu do mocy mędrca sześciu ścieżek. Coś na pozór podobnego. W przeciwieństwie do ekstrakcji ten tryb nie odbiera życia użytkownikowi, a jedynie strasznie go wyczerpuje. Przyznał to nawet sam Naruto. Nie można tym samym więc pozwolić sobie na żadne nieprzemyślane ruchy, a skupienie i opanowanie są podstawą do jak najdłuższego utrzymania tego trybu. No dobra, Bartuś, ale jest coś, co w zasadzie wyróżniałoby ten tryb od pozostałych? Oczywiście, że tak. Wraz z każdym kolejnym ciosem Naruto obdzierał z energii życiowej także swojego rywala. Działo się tak na wskutek tego, iż jak wszyscy dobrze wiemy, Czakra to energia, która w pewien sposób jest ze sobą połączona. No i nawet pomimo, iż czakra Bijuu w tym trybie jest powoli spalana, to odbiera ona także ją osobie, która wejdzie z nią w jakikolwiek kontakt fizyczny. No prościej mówiąc, Naruto przy każdym uderzeniu Ishikiego pozbawiał go energii życiowej, skracając czas, jaki mu pozostał. Bartoś, czyli wychodzi na to, że gdy Naruto chciał odciągnąć Boruto od walki, to obdarł go z czakry? Nie, tak to nie działało. Nawet zaryzykuję stwierdzeniem, że w pewien sposób go wtedy uleczył, bo prawdopodobnie wraz ze znacznym wzrostem siły zwiększyły się także wszystkie jego umiejętności regeneracyjne do maksimum, mogące nawet naprawiać złamane kości, czyli coś nawet ponad ósmą bramą Gaja, bo nie zapominajmy, że Hachimon spowodował to, że Gai teraz jeździ na wózku. No dobra, ale zapytacie, dlaczego tak twierdzę, bo jak inaczej wytłumaczyć to, że Ishiki wyraźnie złamał rękę Boruto, no a zaraz w kolejnym odcinku ten jakby nigdy nic mógł sobie nią normalnie ruszać. Chociaż może była to też sprawka Momoshkiego. Tego nie wiemy. No ale tak czy siak jest to taka moja luźna obserwacja, o której chciałem tu wspomnieć. Nie musicie brać tego jakoś na poważnie. Gdybym miał wam teraz wymienić wszystkie zalety Baryon Mode'u, to byłyby nimi na pewno wzrost zdolności sensorycznych i czasu reakcji, wzrost prędkości, no i tak jak już wspominałem wcześniej, wysysanie energii życiowej z rywala wraz z każdym trafieniem. Jest to niepodważalnie najpotężniejsza forma Naruto, w jakiej kiedykolwiek się znajdował. Silniejsza nawet od trybu Męca sześciu ścieżek, czy trybu czakry Kuramy. No i mówię to tak całkiem na poważnie, bo jest to coś na pozór podobnego do ostatecznej techniki. Tak jak chociażby C zero Deidary, czy wspomniana ósma brama Gaja. Jedyna różnica to to, że tu poświęca się Bijuu, a nie sam użytkownik. Dziewięcioogoniasty objaśnił Naruto, iż Baryon Mode znacząco różnił się od wcześniej wymienionych trybów i rzeczywiście on je nawet przebił. Potwierdzałyby to chociażby słowa Sasuke, Kuramy czy samego Ishikiego, którzy nie wiedzieli, w jaki sposób Naruto w tak krótkim odstępie czasu stał się dwukrotnie silniejszy. To znaczy oczywiście poza Kuramą, bo on doskonale wiedział, że Naruto używając tego trybu dorówna Ishikiemu. Nawet spójrzcie na to, że podczas walki z Jigenem Naruto i Sasuke byli na równi, przy czym siódmy korzystał tu z mocy Męca i Kyuubi Chakra Mode'u, a pomimo tego i tak kompletnie zostali przez niego zniszczeni. No krótko mówiąc, Jigen to była dla nich kompletnie inna liga. Przyznał to nawet sam Sasuke w rozmowie z Boruto. No i nagle mamy takiego Ishikiego, który w swojej prawdziwej formie był totalnie ponad Jigenem. Co dobrze było widać na przykładzie Kashina Koji podczas to, kiedy z nim walczył od razu po przemianie. Kurama opisał moc Ishikiego tak, jakby nie była z tego świata. No i w zasadzie nie była, no. Był on w końcu kosmitą, nie? Dobra, to teraz jeszcze wróćmy na chwilę do tego, co widzieliśmy podczas Baryon Mode'u. Przecież gdyby nie limit czasowy i fabuła no jutsu, to Naruto prawdopodobnie by go wtedy wykończył. Podczas tego trybu nie tyle co dorównał Ishikiemu, ale on go nawet przewyższył. No tak jak wam mówiłem, przyznały to nawet wcześniej wymienione postacie. Mam nadzieję, że teraz już po części rozumiecie potęgę tego trybu. Nawet chciałbym wam wyjaśnić jego działanie na zasadach fizyki, bo bariony to ogólnie cząsteczki, które chyba się ze sobą zderzają, wytwarzając energię. Nie wiem, ja mówię, ja bym chciał bardzo to zrobić, ale ja z fizyki byłem mierny, ja miałem dwójki z fizyki. To ja może to zostawię komuś, kto po prostu jest mądry i się zna na tym. Niestety, tak jak to kiedyś powiedział Itachi, każda technika ma swój słaby punkt. W tym wypadku był nim koniec Baryon Mode'u, w chwili gdy czakra Kuramy osiągnęła swój punkt krytyczny i zniknęła wraz z trybem Naruto, pozbawiając go nadludzkiej mocy, a także najlepszego przyjaciela. Nie no, ja nawet teraz jak sobie przypomnę o tym dwieście osiemnastym odcinku, to łzy mi same napływają do oczu, no. Jakoś tak do tej pory nie mogę się przyzwyczaić do Braku Kuramy. Dobra, wróćmy jednak do tematu odcinka. Nie wiem, czy zauważyliście, ale Baryon Mode w pewien sposób ucieleśniał też wolę ognia. I to w dosłownym tego słowa znaczeniu. Dlaczego? Bo gdy Naruto się w nim znajdował, to w pewnej chwili wyraźnie mogliśmy zauważyć, jak jego ogony ułożyły się w pomnik płomienia, który, jak wszyscy dobrze wiemy, znajduje się na cmentarzu Konohy. Być może w pewien sposób było to też nawiązanie do tej determinacji, o której on mówił, ale w sumie też trochę przypominały włosy Kushiny, jak się wkurzała. Ale to, ale to tak bardziej w ramach ciekawostki o tym mówię. Zapytacie mnie też pewnie o to, czy skoro Naruto użył tego trybu, to inni Jinchuriki też to potrafią. Prawdopodobnie tak i jest to właśnie tryb, w który mogą wejść wyłącznie sami Jinchuriki. Natomiast no wiadomo, wiąże się to z jednoznacznym poświęceniem Bijuu, czyli nadludzka siła kosztem ogoniastej bestii. Rozumiecie chyba. Prawdopodobnie gdyby Bee znalazł się w podobnej sytuacji podbramkowej, nie wiem, chociażby nawet wtedy, gdy mierzył się z członkami klanu Otsutsuki, to Gyuki zrobiłby to samo dla niego, co zrobił Kurama dla Naruto. Wiecie, niewykluczone, że będziemy mieli jeszcze okazję zobaczyć po raz kolejny ogoniaste bestie w akcji. Może niekoniecznie jeżeli chodzi o Baryon Mode, bo to chyba póki co mógłby wyłącznie sam Killer Bee, bo nie zapominajmy, że on jedyny jest Jinchuriki, ale może w jakiejś innej sytuacji. No, zobaczymy. Zanim jednak skończę ten materiał, to jeszcze uprzedzając wasze pytania odnośnie możliwego powrotu Kuramy, bo wiem, że takowe na bank się pojawią, no powiem wam tak, jeżeli naprawdę będziecie bardzo tego chcieli, to nie widzę przeszkód, by nagrać taki materiał. Oczywiście zaraz znajdą się znawcy, którzy powiedzą, że no nie ma sensu, uśmiercili go w końcu w jego dziewiętnaste urodziny, nie ma szans, że wróci, po co taki materiał? I tak dalej i tak dalej. Ale tym się nawet nie będę sugerował, bo doskonale rozumiem uczucia fanów, którzy w jakiś sposób wraz z odejściem Kuramy stracili, no w pewien sposób cząstkę siebie. Sam pamiętam, jak deklarowałem, że gdy Kakashi umrze, to skończy Shippudena i gdyby rzeczywiście tak się wtedy stało od tego gwoździa, to prawdopodobnie bym teraz do was nie mówił. Wiecie, no na tym kanale są też osoby, które Naruto śledziły już od dwa tysiące czwartego roku, więc nic w tym dziwnego. Także no mówię, jeżeli rzeczywiście będziecie tego bardzo chcieli, to nie widzę przeszkód, by nagrać taki odcinek. Zostawcie łapkę w górę i lecimy z tematem. Mam nadzieję, że nieco wyjaśniłem wam działanie Baryon Mode'u i liczę, że odcinek wam się spodobał. W komentarzach dajcie znać, co wy uważacie na temat nowego trybu, czy wam się podobał oraz co o nim sądzicie. Ja się z wami już żegnam, więc trzymajcie się, no i cześć.